Nadszedł czas wyciągnięcia roweru. Nie jest tak do końca po mojej myśli, bo myślałem, że gdzieś się rozpakuję, żeby go zdobyć. Samochód bardzo załadowany, <laughs> więc... A jak wygląda? No już doszedłem do tego. Wszystkie rzeczy stąd powyciągałem. No deski zostały. Zadziwiająco dużo rzeczy. Bardzo. Cały Majdan. Nie dziwię się, że tak siadł. <laughs> Przesadziłem. No i piękna okolica. Sukošan. Cudowny poranek. Jest godzina 7:01. Także piękny czas, żeby tak właśnie zacząć dzień. Pod palemkami i rozkładając rower.